Już, witam w tym odcinku, będę nagrywał z moim kolegą Maćkiem. Przywitaj się. Maciek, ej! Dobra, to dzisiaj bierzemy jakie tiery? E, dobra, cześć, w tym odcinku będziemy nagrywali...
Dziewięć. Możesz się przywitać, możesz się z filmem... Możesz się przywitać.
Witam, będziemy... Witam, w tym odcinku będziemy nagrywali trzecie tiery. I tutaj jest mój kolega Maciek, pięć sześć sześć pięć. I będziemy grali trzecimi tierami. Przywitaj się.
Siemanko, jestem. Witam widzów Łuk, y, Luxona.
To teraz ja biorę B siedem.
Dobra, y, już się zgłaszam do bitwy, proszę, no.
Dobra. Dobra. No i piękna bitwa będzie zaraz. Mam nadzieję. Ej, ty zbierasz na K W osiemdziesiąt pięć?
Tak.
Ja już i... Ej, ja już mam... Ja już mam I S A odblokowanego, wyczaisz?
O, to fajnie. Ty nagrywasz, czy nie?
Nagrywam, nagrywam.
Ja w znaku. Czekaj, nie odzywaj się.
Dobra, już... Oj, sorry. Dobra, już jest.
Dobra, gdzie jedziemy, Luxon?
No nie wiem, czekaj, może w lewo. W lewo pojedźmy. Kurde, a mnie... Kurde, no nie wiem. W prawo, w prawo. Okej?
Dobra. Luxon, Luxon z artylerią.
No, wiem, wiem. Nie. Tutaj uważaj, bo tutaj będą kampić.
No, okej, okej, okej.
No. Y, Lukson, chodź, bo tutaj czysto jest.
Dobra, już jadę. Czekaj, bo trochę pokampić muszę. No dobra, jadę. Nie ma co kampić, to się jedzie, co nie? Tylko uważaj, bo tam tam po prawej.
Do, dokładnie.
Po prawej uważaj. Właśnie o tym mówię.
No mnie nie ma już chyba.
Pierdzielaj.
Kurde, nie ma mnie.
<laughs>
Nawet go nie widziałem, nawet go nie widziałem.
Serio? Ja go widziałem. Strzeliłem go raz.
No ja nie. Znaczy, znaczy mnie zniszczył ten U, U E siedem pięćdziesiąt siedem.
A nie, a nie B T siedem?
Nie.
To pewnie gdzieś tam w krzakach kampił, bo już go nie widziałem.
Ta, raczej tak, raczej tak.
Ej, patrz kurde na bazę. Kurde, Bridge Gun. A, a, co się dzieje?
Widzę. Ej, na naszym respie już są, trzeba tam wracać.
No właśnie o tym mówię.
Bo na Martę zniszczył jeszcze.
O cholera, celuje we mnie.
O, już chyba to przegramy, bo jest trzech, bo jest trzech na dwunastu.
O, no, kurczę, co to jest? Co za no? Ja nie wiem, czy będziesz sobie wstawiał?
No. Lukson!
Cholera.
Zniszczony! Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Gąsienica zerwana i czołg zniszczony.
A P Z, A P Z jeden C na brzuszku.
Co?
Na boczku. P Z jeden C na boczku.
<laughs> Dzień dobry! Marder ważniejszy. Mówiłem.
No.
No ale to bierzemy czwarte.
O.
Jak widzicie, goście, bardzo słaba bitwa wyszła. Ym, zbyt dobra to trzeba przyznać, że nie była. Długo nie grałem, więc trochę słabo idzie.
Łukasz.
No?
Słuchaj, ja jednak wychodzę, bo będę z, z Danielem grał.
Serio? W co?
Ja, ja wychodzę. No nie wiem, w co sobie pogramy.
Dobra, cześć.
Cześć.
Dobra, i to w tym, w tym odcinku będzie. Niestety. Cześć!